Rok dwa tysiące dwudziesty był ciężki nie tylko dla nas wszystkich cierpiących z powodu pandemii, ale był też ciężki dla budżetów samorządowych. Jest bardzo znaczna grupa samorządów, których dochody własne spadły i to spadły zdecydowanie. Koncentrowałem się w swoich analizach na tych samorządach, które straciły w ciągu jednego roku ponad pięć procent swoich dochodów własnych. Najwięcej takich samorządów jest wśród dużych miast, wśród miast na prawach powiatu. Tylko siedem miast na prawach powa-, powiatu utrzymało w dwa tysiące dwudziestym roku na co najmniej dotychczasowym poziomie swoje dochody własne. Natomiast znaczna jest duża grupa, w których spadły znacznie więcej. E, takim wybijającym się przykładem jest Sopot, który w ciągu jednego roku stracił trzynaście procent swoich dochodów własnych. Lublin ponad dziesięć procent, Ostrołęka dziewięć procent, Zielona Góra, Radom czy Bydgoszcz niewiele, em, niewiele mniej. Więc to są naprawdę znaczące ubytki, które powodują, że, e, bardzo trudno było spiąć budżet. E, I te spadki, y, są w dużym stopniu efektem pandemii, ale nie wyłącznie, e, bo również są po części efektem zmian, y, systemu prawnego, systemu dochodów samorządu terytorialnego, zmiany w ustawach dochodowych, w ustawach podatkowych powodowały, że część dochodów, które wcześniej trafiały do samorządów, do samorządów trafiać przestała. Czasem były, była zastępowana daninami, bo rząd bardzo unika słowa podatki przy nowo wprowadzonych obciążeniach, więc była czasem zastępowana daninami, które już były źródłem dochodów budżetu państwa, a nie budżetu, a nie budżetów samorządowych. Więc tak jak mówiłem, przede wszystkim straciły duże miasta, straciły też powiaty, natomiast mniejsze gminy również się zdarzały przypadki znaczących spadków dochodów, ale statystycznie rzecz biorąc ta zmiana dochodów w mniejszych gminach była mniej niekorzystna niż w dużych miastach.